Polska przestępczość to nie tylko Pruszków, Wołomin, Ząbki czy inne znane grupy. Niektórzy działali w pojedynkę, korzystając z faktu, że media koncentrowały się na największych graczach. Jednym z takich gangsterów był Mariusz Wroński, pseudonim Bronek, który przez blisko 14 lat skutecznie wymykał się organom ścigania, regularnie zmieniając tożsamość i swobodnie przekraczając granicę. Wroński zdobył rozgłos w Malborku w latach 90. Jednak podobno już od najmłodszych lat przejawiał gangsterskie zapędy. Dbał o odpowiedni wizerunek, wdawał się w bójki i kreował się na przestępcę. W dorosłym życiu zaczął zajmować się włamaniami do mieszkań, napadami, kradzieżą samochodów i regularnie wdawał się w konflikty. Jego działalność nie ograniczała się jednak wyłącznie do Polski. Działał także na terenie Niemiec. Europa jednak usłyszała o Wrońskim w listopadzie 1995 roku, kiedy zamordował swojego 19-letniego kolegę Mariusza K. Według doniesień medialnych mężczyzna pomagał gangsterowi w ukrywaniu się, gdy organy ścigania zaczęły deptać mu po piętach. Przez kilka miesięcy skutecznie dawał mu schronienie, jednak z czasem Wroński zaczął odczuwać, że pętla wokół niego coraz bardziej się zaciska. Bronek zaczął podejrzewać swojego znajomego o współpracę z policją, choć nie było na to żadnych dowodów. Mariusz K. wiele ryzykował, ukrywając Wrońskiego, a dodatkowo sam dopiero co zawarł związek małżeński. Mimo to Wroński postanowił się go pozbyć. Szczegóły tego zabójstwa, mimo lat, pozostają niejasne. Jedna z wersji wydarzeń mówi, że wywiózł swoją ofiarę poza Malbork i kilkukrotnie strzelił mu w głowę z bliskiej odległości. Druga wersja wydarzeń sugeruje, że Wroński i Mariusz K. bawili się w dyskotece, gdzie gangster dla zabawy strzelił do kolegi. Po tym wydarzeniu miał wywieźć ciało i zakopać je w lesie. Przez pół roku Mariusz K. był uznawany za zaginionego. Dopiero później odkryto, że padł ofiarą morderstwa. Po tych wydarzeniach za Wrońskim wydano list gończy oraz europejski nakaz aresztowania. Policja postanowiła również zweryfikować, czy Mariusz K. faktycznie był policyjnym informatorem. Okazało się, że oskarżenia wobec niego były bezpodstawne, a Wroński, uciekając przed wymiarem sprawiedliwości, wmówił sobie, że kolega go zdradził.
Mimo intensywnych poszukiwań Wroński pozostawał nieuchwytny. Przez lata miał dopuszczać się kolejnych przestępstw. Był również poszukiwany za wcześniejsze przestępstwa, w tym rozbój oraz usiłowanie zabójstwa w czerwcu 1995 roku. 10 czerwca Wroński wraz z trzema wspólnikami napadł na portiera pensjonatu Mirabel przy Landwehrstrasse 17 w Monachium. Ofiara została zwabiona do pokoju hotelowego pod pewnym pretekstem, po czym napastnicy natychmiast ją obezwładnili, skrępowali i zakneblowali. Ze strachu o własne życie portier zdradził im miejsce przechowywania klucza do sejfu. Następnie sprawcy zakleili mu usta, co doprowadziło do utraty przytomności. Zrabowali z sejfu około 5200 marek niemieckich, po czym pozostawili ciężko rannego portiera związanego i zakneblowanego w zamkniętym od zewnątrz pokoju hotelowym. Gdy portier odzyskał przytomność, zdołał wezwać pomoc na czas. Jego życie jednak było realnie zagrożone. Wiadomo również, że w tym samym roku Wroński próbował nielegalnie przekroczyć austriacką granicę. Choć udało mu się wymknąć, organy ścigania zdołały pobrać jego odciski palców, co w przyszłości odegra kluczową rolę w jego ujęciu. Na korzyść poszukiwanego działał brak zaawansowanych technologii, co znacząco ułatwiało mu ukrywanie się. Polska policja dysponowała jedynie fotografiami z okresu szkolnego oraz zdjęciami wykonywanymi do dokumentów, takich jak dowód osobisty. Wroński doskonale zdawał sobie z tego sprawę i skutecznie to wykorzystywał, regularnie zmieniając miejsce pobytu. Ustalono, że Wroński ukrywał się na terenie Niemiec i Hiszpanii. Został umieszczony na tzw. top liście poszukiwanych, zestawieniu najgroźniejszych przestępców. To właśnie poszukiwania Wrońskiego oraz Rafała S., pseudonim Szkatuła, najbardziej przyczyniły się do zmian w prawie, które umożliwiły publikację danych osób poszukiwanych w ogólnodostępnych witrynach internetowych. Dodatkowo Interpol wydał za nim czerwoną notę, a media donosiły nie tylko o jego ściganiu za zabójstwo Mariusza K. i inne przestępstwa, ale także o tym, że mógł być odpowiedzialny za napad na portiera w Monachium. Według ustaleń policji Wroński zmieniał tożsamość około 40 razy. Stosował różne techniki maskowania, a nawet miał przebierać się za kobietę. Jedna z najbardziej kuriozalnych sytuacji miała miejsce w 1996 roku.
Podczas imprezy w dyskotece wszczął awanturę, co zakończyło się jego zatrzymaniem. Jednak zanim funkcjonariusze zdążyli zweryfikować jego dane, Wroński podał fałszywe nazwisko i został wypuszczony na wolność. Co ciekawe, poszukiwany próbował ułożyć sobie życie w inny sposób, chcąc zaciągnąć się do Legii Cudzoziemskiej. Jednak ze względu na kiepski stan zdrowia odmówiono mu przyjęcia do służby. Niemiecka policja ujawniła fałszywe tożsamości, których używał poszukiwany gangster. Wśród nich były nazwiska takie jak Mariusz Kuczyk, Mariusz Kucin, Mariusz Kocik, Jarosław Kamieński, Grzegorz Łukasik, Krzysztof Mariusz Luc oraz Bronisław Kapuściński. Najciekawszy jest fakt, że Wroński nigdy nie próbował ukrywać swojej polskiej narodowości. Zmieniał jedynie datę urodzenia w kilku przypadkach. Kolejne sensacyjne doniesienie pojawiło się w 2002 roku. Wrońskiego rzekomo widziano w Polsce i był przebrany za kobietę. Mimo to organy ścigania pozostawały bezsilne. W późniejszych latach wyszło na jaw, że policja miała Wrońskiego na widelcu kilkukrotnie, jednak dzięki fałszywym dokumentom i licznym tożsamościom za każdym razem udawało mu się wymknąć. Czas w tamtej chwili działał na niekorzyść policji, która za wszelką cenę chciała dopaść Wrońskiego. Gangster nieustannie zmieniał tożsamość i wygląd, a największym problemem dla śledczych było to, że trudno było określić, jak faktycznie wyglądał. Stworzono portrety pamięciowe oraz symulacje, które miały przewidzieć jego aktualny wygląd mimo upływu lat. Jednak mijały kolejne lata, a Wroński pozostawał nieuchwytny. W 2006 roku sprawą zajęła się ekipa programu magazynu kryminalnego 997, zapraszając nawet przedstawicieli niemieckiej policji. Jednak te działania nie przyniosły większych rezultatów. Zaczęły pojawiać się także teorie, że gangster mógł już po prostu nie żyć. O ile w latach 90. i na początku XXI wieku brak zaawansowanej technologii działał na jego korzyść, o tyle w 2010 roku postęp techniczny zaczął działać przeciwko niemu. Organy ścigania dysponowały jego odciskami palców oraz materiałem DNA, pobranym podczas jego wpadki na austriackiej granicy. To właśnie dzięki postępowi technologicznemu w marcu 2010 roku udało się zatrzymać poszukiwanego od 14 lat mężczyznę. Okazało się, że Wroński żyje i ma się dobrze.
osiedlając się w Barcelonie, gdzie wraz ze wspólnikami prowadził restaurację. Mężczyzna został aresztowany i oczekiwał na ekstradycję do Polski. Miesiąc po zatrzymaniu został przekazany polskim organom ścigania i przetransportowany do kraju. Prokuratura postawiła mu zarzuty dotyczące 4 przestępstw, w tym zabójstwa, 2 rozbojów oraz włamania. Akt oskarżenia obejmował włamanie do piwnicy oraz 2 napady rabunkowe. W obu przypadkach napastnicy mieli używać noża, a w napadach oprócz Wrońskiego brały udział inne osoby. W jednym z takich napadów przestępcy mieli ukraść samochód marki Ford, wówczas warty około 7000 złotych. Z informacji przekazanych przez policję wynikało, że Bronek mógł popełniać liczne przestępstwa także poza granicami Polski, jednak trudne było to do udowodnienia. Biorąc pod uwagę okoliczności, w jakich Wroński został zatrzymany oraz jak głośna była ta sprawa, sąd zgodził się na publikację jego danych osobowych oraz wizerunku. 23 grudnia 2011 roku, po rocznym procesie, Mariusz Wroński, pseudonim Bronek, został skazany na 25 lat więzienia za zabójstwo 19-letniego Mariusza K. W chwili ogłoszenia wyroku, mając już 38 lat, Wroński miał się rozpłakać na sali rozpraw. Ponownie czas działał na jego korzyść. Upływ lat utrudnił zebranie świadków mogących zeznawać na temat jego pozostałych przestępstw. Groziło mu dożywocie, jednak sędzia Mariusz Kaźmierczak uzasadnił wyrok następująco.
Okolicznością obciążającą oskarżonego jest fakt, że dokonał zabójstwa z zimną krwią, bez wyraźnego motywu. Jednak na jego korzyść przemawia to, że od tamtej pory przez ponad 15 lat nie miał konfliktów z prawem, co może świadczyć o jego przemianie. Z tego względu sąd wymierza karę 25 lat pozbawienia wolności.
Co ciekawe, podczas procesu nie udało się ustalić jednoznacznego motywu zbrodni. Potwierdzono również, że Mariusz K. nie miał żadnych powiązań ze światem przestępczym. Sąd podkreślił także, że Wroński swoimi czynami przede wszystkim osierocił dziewczynkę, która nigdy nie miała szansy poznać swojego ojca.